Pokój i dobro. Co z tym handlem w niedzielę? No nie wiem za bardzo. Aha, bo no rozważanie jest tak zatytułowane, handel w niedzielę, ale nie będę o tym mówił za bardzo. Znaczy, no nie o takim handlu, nie o sklepie albo o supermarkecie, a jednak o niedzielnym handlu przecież Liturgia Słowa nam dzisiaj mówi. Zaczynamy od proroka Amosa, który jest prorokiem jednym z pierwszych i chronologicznie, i jednym z najmocniejszych, jeśli chodzi o swój przekaz. On zapowiada w swojej księdze, w swoich mowach konsekwencje, które czekają na Izraelitów, jeżeli nie zejdą z tej drogi oddalania się od Pana Boga. Jeśli nie przestaną grzeszyć, krótko mówiąc. I opisuje dosyć szczegółowo ich wady, ich grzechy, sposoby, w jakich odchodzą od Pana Boga, czy uchylają się od tego, żeby wypełniać Jego słowo, Jego wolę. I no, są tam bardzo mocne, dosyć straszne niekiedy nawet opisy, ale jednocześnie wszystko jest poparte wzywaniem do nawrócenia i obietnicą miłosierdzia. Wiemy, że historia Izraela pokazała, że Izraelici nie skorzystali z tego miłosierdzia i spadły na nich straszliwe kary, bardzo poważne klęski. Ale było to wyborem ich własnym, to było ich decyzją tego, że nie chcą trzymać się blisko Pana Boga, a poza Panem Bogiem nie ma ratunku, nie ma możliwości, żeby się ocalić. I w tym fragmencie, który słyszymy jako pierwsze czytanie, mowa jest o jednym z grzechów, który jest popełniany, mianowicie brak miłosierdzia, brak troski o ubogich. Co więcej, korzystanie w pełnym tego słowa znaczeniu z drugiego człowieka, kupowanie go za bardzo niskie jakieś pieniądze, nadużywanie godności drugiego człowieka. I to Panu Bogu się podobać nie może, a więc piętnuje to bardzo. I o tym właśnie mówi Amos. To jest pierwsze czytanie. Natomiast całym sednem jest czytanie drugie, w którym to liście do Tymoteusza święty Paweł mówi nam, że Jezus odkupił nas, że Jezus nas wykupił, to znaczy zapłacił.
I to jest właśnie ten handel, kiedy to Jezus tych, którzy weszli w niewolę, czyli każdego człowieka, bo wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a więc każdy człowiek zasługuje na karę i to karę wieczną. Więc Jezus pojawia się jako ten, który mówi, to ja ich wykupię. Ja jestem jedynym, który ma możliwość wykupić każdego człowieka, wszystkich ludzi. Bóg chce, aby wszyscy byli zbawieni, dlatego posyła kogoś, kto jest zdolny to zrobić. Gdyby posłał mnie, to nie wiem, ilu ludzi bym zdołał wykupić. Nie wiem, 2 osoby, 3 może, 3,5, tyle by mi wystarczyło może. Ktoś by mi pożyczył jeszcze trochę talarów, albo bym wygrał w totolotka 6 miliardów. No i trochę więcej ludzi bym może jeszcze wykupił, ale to tyle. Natomiast Jezus jest jedynym, który może wykupić wszystkich, a tą walutą oczywiście, którą płaci za nas, jest Jego własne życie, Jego krew. Więc tu się dokonuje ta tajemnicza wymiana, kiedy Syn Boży oddaje swoje życie, umiera, po to, żebyśmy my nie umierali, żeby nas uratować. I ten handel dokonuje się właśnie w niedzielę, bo to jest dzień, kiedy my sprawujemy Eucharystię, czyli ten moment, kiedy uobecnia się wśród nas męka Jezusa, Jego śmierć i zmartwychwstanie, czyli ten moment odkupienia, kiedy Jezus dokonuje wykupu, płaci równowartość naszego życia, naszego istnienia. No ale nie robi tego tak sobie po nic, ale po to, abyśmy my uratowani, wykupieni, odzyskawszy wolność, mogli już Go wybrać, mogli iść za Nim. I teraz Jezus, dając nam wolność, czyli przywracając nam nowe życie przez swoją mękę śmierci i zmartwychwstanie, wykupując nas, daje nam jako naszą odpowiedzialność troskę, czy walkę wręcz o relację z Nim, o relację z Jezusem. Bo samo odkupienie to jeszcze nie koniec. To jest początek właściwie naszego zbawienia, naszej drogi, bo to jest wolność. I co zrobimy z tym darem wolności, to jest nasza sprawa. Bo Pan Bóg tutaj zmuszać nas nie będzie. I pytanie jest do każdego z nas, co robimy z tymi darami, które Jezus dla nas wysłużył, z Jego męką, Jego śmiercią, Jego zmartwychwstaniem, z tą wolnością, którą nam dał. I Ewangelia pokazuje, że nie zawsze ta wolność jest przez nas dobrze wykorzystana. Bardzo często dary, które daje nam Pan Bóg, wykorzystujemy dla siebie. Stajemy się strasznymi egoistami, którzy są zainteresowani tylko własną radością, własnym szczęściem, własnym samopoczuciem dobrym i wykorzystujemy pełną gębą, tak jak w pierwszym czytaniu, dokładnie jak robili to Izraelici, których piętnuje to słowo Amosa, dokładnie tak samo postępujemy my w naszym życiu. I dlatego to słowo nas przestrzega z Ewangelii. Kto w małym jest niewierny, to na pewno w dużym wiernym nie będzie. I odwrotnie, jeśli w małym jesteś wierny, to bądź spokojny, bo Pan Bóg da ci więcej.
I to jest to zaproszenie do wchodzenia w relacji z Jezusem. Tym zaproszeniem nie są jakieś teoretyczne rzeczy, jakieś tam, no jak to się mówi, mdłe, jakieś takie ponure, czy takie smętne jakieś gadki, ale ostre wejście w Jezusa w naszą historię poprzez Jego krzyż, Jego śmierć, którym odklucza, tak jak kluczem, odklucza, otwiera drzwi naszej wolności, po to, abyśmy mogli Go wybierać. I to słowo dzisiaj zaprasza nas, żebyśmy nie byli przyklejeni do mamony, do innych rzeczy, do innych, do przyjemności, do jakichś naszych własnych tylko widzimisię, ale abyśmy przyklejali się do Pana Jezusa, abyśmy w Nim upatrywali to wszystko, co jest dla nas najważniejsze. Nasze nie tylko zbawienie, bo to jest istota naszego życia, bycie z Bogiem w przyszłości, ale także bycie z Nim już tutaj, na ziemi.